Po raz pierwszy w gminie Działdowo odbył się halowy turniej piłki nożnej chłopców ALFA Cup pod patronatem wójta. Wzięło w nim udział dziesięć zespołów z trzech powiatów.
Jest to turniej chłopców, rocznik dwa tysiące dwunasty i młodsi. Odwiedziły nas trzy powiaty, dziesięć szkół, powiat nowomiejski, nidzicki i działdowy, Działdowo. Głównym celem organizacji turnieju jest rozwijanie umiejętności dzieciaków ze szkół gminnych, żeby mogły współ, mieć współzawodnictwo ze szkołami z innych miast i żeby rozwijały swoje umiejętności oraz dobra zabawa. Naszym idzie dobrze. Pierwszy mecz wygraliśmy trzy zero ze szkołą podstawową z Dłutowa. Zobaczymy, jaki będzie końcowy wynik. Skąd pomysł? Ja w sporcie jestem już naście lat i chcę stwarzać właśnie dzieciakom ze szkoły podstawowej w Burkacie jak najwięcej możliwości rozwijania nie tylko piłka nożna, ale też lekkoatletyka, piłka ręczna. Także na pewno nie jest to nasz ostatni turniej. Myślę, że będą też kolejne edycje, także do zobaczenia.
Rywalizacja sportowa była na bardzo wysokim poziomie, o czym świadczą wyniki spotkań. Do ostatniego meczu nie było wiadomo, kto wyjdzie z grupy, ani kto zwycięży. Organizatorzy postanowili być jednak gościnni.